Witajcie w Moto TV Wojtek. Dzień dobry. Dzisiaj prasówka motocyklowa. Ale nie martwcie się, nie będziemy przeglądać tych gazet, które tutaj zgromadziłem. Chociaż muszę wam przyznać, że to jest niewielki procent. Kupuję prasę motocyklową, odkąd pojawiła się na polskim rynku, czyli w pierwszej połowie lat 90. Oczywiście wcześniej były różne tam wydawnictwa, ale raczej powielaczowe, a nie fachowa taka prasa motocyklowa z prawdziwego zdarzenia, jeśli chodzi o nakład. Czyli od 90. lat, początku 90. lat, 93, 4, kupuję prasę motocyklową, kupuję praktycznie wszystko, co się na rynku ukazuje i bardzo sobie to cenię. Chociaż tutaj to prawda, że to tak nałożyłem. Te czasopisma posegreguję w najbliższym czasie. Ja je z reguły mam posegregowane, tylko teraz je przenosiłem. Też lubię sobie wieczorami poprzypominać, co było, kiedyś się działo w świecie motocykli. Słuchajcie, coraz mniej motocyklistów czyta prasę motocyklową i to jest przykre. Powiem wam dlaczego. Dlatego, że kiedy spotyka się motocyklistów, to widać, że oni nie mają wiedzy z zakresu historii motocykli. Oczywiście ta wiedza jest wiedzą bezużyteczną. Jak to ktoś na jednym kanale motoryzacyjnym powiedział, że bezużyteczna wiedza. Ale historia ogólna, tak, jakichś tam państw, można powiedzieć, też jest bezużyteczna. Historia sztuki, którą ja osobiście znam i się jej uczyłem, też dla wielu jest bezużyteczna i rzeczywiście niepotrzebna. Ale historia motocykli jest niesamowicie ciekawa i my jako motocykliści, kiedy się spotkamy chociażby przy wieczornym piwku albo gdzieś w trasie, to fajnie jak rozmowa się klei właśnie na tematy motocyklowe. Trzeba mieć jakąś tą bezużyteczną wiedzę. Oczywiście w prasie motocyklowej znajdziemy też wiedzę bardzo praktyczną. To są podpisane z imienia i nazwiska artykuły techniczne, jak rozwiązywać różne problemy, jak oporządzać motocykl. Słuchajcie, internet, YouTube jest pełen wielu błędnych informacji i te błędy są powielane, powielane. Natomiast w prasie motocyklowej ktoś się pod tym podpisał, ktoś wniknął w temat i naprawdę taki artykuł ma wartość. Można do niego sięgać i z niego korzystać. Jeśli chodzi o to też, jaką informację mamy wiedzę na temat historii motocykli, to trzeba wiedzieć, gdzie to odnaleźć. Wujek Google nam tego nie podpowie. Natomiast przez lata w tych czasopismach co jakiś czas dziennikarze właśnie publikowali ciekawe artykuły na temat historii motocykli, historii pewnych wydarzeń czy pewnych konstrukcji. I to ma wartość. To nie jest proste, żeby odszukać to w internecie. Dodatkowo ja internet oczywiście wertuję tam i z powrotem. Mam również wielką kolekcję zdjęć pościąganych z internetu na tematy motocyklowe i jest to trudne, żeby w tej chwili coś mnie w internecie na przykład zaskoczyło, żebym odnalazł coś ciekawego. Natomiast wiem, że dokumentacja była. Trudno jest znaleźć to, co działo się już w latach 90. i wcześniej, na przykład na jakichś wydarzeniach typu motosalony, prawda? Przecież fotografie były wykonywane. Były fotografie, była dokumentacja. Ta dokumentacja jest tylko na papierze, w archiwalnych czasopismach. Chyba że ktoś to zeskanuje i wrzuci w internet, ale to jest bardzo rzadkie. Także potężna wiedza, która dotyczy starszych czasów, tak, bezużyteczna wiedza na przykład, tak, ale ona mnie fascynuje, jest tylko w prasie papierowej. I do tego Was zachęcam. Głupia sytuacja się wytwarza, kiedy spotykamy się, słuchajcie, na trasie i ktoś się mnie na przykład pyta, co to jest za motocykl, mój motocykl, a to jest Moto Guzzi, tak? Albo na przykład, kiedy mówię, że mam MZ-kę Skorpiona, czy Muza Skorpiona i ktoś mówi, aha, aha, rozumiem, a ile to ma pojemności? 250, bo ja też miałem. Nie wiedzą o pewnych rzeczach, które były szeroko opisywane. To się działo. Tym świat motocykli żył. I tu wam dam taki właśnie przykład. Tutaj mamy z 95 roku świat motocykli i popatrzcie, tutaj Alan Carthart, legenda dziennikarstwa, no i nie tylko, zawodnik motocyklowy, wspaniale w obszernym artykule, piękne zdjęcia opisywał Muza Skorpiona, jak ta firma jeszcze walczyła, słuchajcie, jak próbowała przetrwać i coś fantastycznego zrobiła i przeszła do historii. Bardzo ciężko jest na takie archiwalne zdjęcia znaleźć je w internecie. Dalej. Ktoś mnie tam pochwalił w komentarzu pod Bajajem ostatnio testowanym na jednych kanałów, że mam dużą, dużą wiedzę, że fajnie, że mamy takich widzów. Słuchajcie, moja pamięć jest bardzo ulotna. Ja pamiętam, że coś było napisane, dobra, i potem wertuję te wszystkie czasopisma, odszukuję, ale pamięć mam słabą. No ale oczywiście czytając prasę motocyklową, no trudno było nie pamiętać takiego artykułu, że mieliśmy właśnie na polskim rynku Bajaja Wtedy myślałem, że to jest Bajaj. Bajaja Chetaka. Fantastyczny skuter bazujący na klasycznej Vespie, tej bardziej jeszcze krągłej, przed PX-em. No, było to wtedy moje marzenie, ale w 95 roku moje dochody były żadne, więc nawet atrakcyjna cena, bo słuchajcie, inflacja nie poszła wcale tak bardzo, dopiero teraz inflacja idzie ostatnimi tygodniami. Cena była 3300 zł. 3300 zł to bardzo atrakcyjna cena. No dzisiaj musimy za indyjskie albo chińskie motocykle zapłacić dużo więcej. No tak, ale dzisiaj one muszą mieć jakieś ABS-y, prawda, kontrolę trakcji i jakieś smartfony na kierownicy. Słuchajcie, to na tyle dzisiaj. Sami ocencie, czy kupować prasę motocyklową, czy warto wydać parę złotych. Może na koniec powiem jeszcze taką jedną sprawę do wydawców, do redakcji, być może mają jakiś tam wpływ na wydawców. Nie otrzymałem odpowiedzi, dlaczego tak się dzieje, ale zobaczcie, 2011 rok, motocykl, 236 stron. To była radość. Prawie jak niemiecki, jak Motorrad. Bo nic to nie ujmuje, że motocykl ma powiązanie z Motoradem. To dobrze, są fantastyczne zdjęcia, są testy, których nie przeprowadzono by w Polsce. Bardzo dobrze. Ale dlaczego traktuje się nas dziś jak ludzi drugiej kategorii i od 2016, popatrzcie, ja tu akurat znalazłem najnowsze wydania, mam w domu, nic się nie zmieniło. Takie cienizny, jak w tą zimę kupowałem, a to jest sierpień, słuchajcie, szczyt sezonu i takie cienkie, 90 stron. Jak kupowałem zimą teraz motocykl, to myślałem, że mnie coś trafi, bo po prostu to była okładka i kilka stron w środku. No, żenada. No to szanujmy, szanujmy, słuchajcie, czytelnika. Dajcie tam prawdziwą cenę, choćby 15, jeśli koszty zdrożały, 15 zł. Kto ma kupić tą gazetę, kupi, ale pod warunkiem, że nie będzie cyganiony. A nie, słuchajcie, 8,99. Ja to odbieram bardzo do siebie, że ktoś mnie traktuje jak taką gosposię domową, która wpada do marketu i patrzy na te ceny i co, i tylko patrzy na tą pierwszą liczbę, która jej wpada, że tam pisze 8. Nie 8,99, to jest 9 zł. A dajcie 15, zróbcie to takie grube, jak było choćby w 2011 roku. Ja wiem, że w latach 90. były cieniutkie te gazety, prawda? Ale podobno się rozwija kraj. Także szanujcie czytelników, drodzy wydawcy. Muszę pochwalić tutaj kolegę Andrzeja, mówię kolegę, pozwalam sobie, ze względu na to, że jest prawdziwym motocyklistą.
Gdzie tutaj mamy ostatnie wydania? No ostatnie, nie ostatnie, tylko ostatnie, że ogólnie z ostatnich czasów. Fajnie. Niech, mam nadzieję, że będzie jeszcze grubą to czasopismo. Fajnie, że ma ten brzeg, ładnie jest wydane, fajne artykuły. Uzupełniacie się internet z tą prasą papierową, jeśli chodzi o świat motocykli, to fajna jest taka fajna jest równowaga. Byle tak dalej, trzymam za was kciuki, ale oczywiście trzymam kciuki za motocykl, trzymam kciuki za Customa. Tutaj muszę wam powiedzieć, że w Customie w numerze lipiec-sierpień będzie artykuł o moim motocyklu, o Moto Guzzi V11 Sport z pierwszej serii. Także serdecznie was zachęcam, żeby upolować ten model, ten numer Customa. Polecam też i motocyklistę, nowe czasopismo. Polecam również prasę, która dotyczy zabytkowych pojazdów, ale tam też na przykład jeśli są artykuły o motocyklach zabytkowych, klasycznych, to warto czasami być może wyłożyć parę złotych, odmówić sobie dwóch piw, czy czegoś tam innego, czy jakiegoś gadżetu i kupić sobie gazetę. Wielka przyjemność. Ja polecam, a wy zróbcie, co uważacie. To na tyle dzisiaj. Trzymajcie się. Do zobaczenia w szerokości. Do zobaczenia oczywiście na trasie, a nie tylko w internecie. Hej!